To mój ostatni upload, mój ostatni sen. Ostatni raz klikam dodaj i gaszę ten dźwięk. Zostawiłam tu serce, zostawiłam głos. Zanim zniknę w ciszy, dziękuję wam, że ktoś był obok. Niech zostanie echo po tych wszystkich dniach, po tych śmiechach, łzach i chwilach bez planu. To mój ostatni upload, mój mały świat, ale może kiedyś wrócę, gdy znowu znajdę sens w ekranie. Patrzę w ekran, co świeci jak dawniej, ale dziś ciszej już nie krzyczy nagraj mnie. Tle te wspomnienia, jak klipy w playliście, każdy komentarz jak ślad po czymś, co zniknie. Tyle nocy bez snu, by coś tu zostawić. Duszą w pikselach, w rytmie co miał lecz rany. Czasem ktoś pisał hej, dzięki, pomogłaś mi żyć, a ja siedziałam sama, nie wiedząc, co mam z tym zrobić, bo to niby tylko net, to bolało prawdziwie. Kiedy liczby spadały, a serce biło dziwnie. Nie żałuję niczego, choć boli jak cholera, bo każda minuta tutaj była szczera. To mój ostatni upload, mój ostatni sen. Ostatni raz klikam dodaj i gaszę ten dźwięk. Pamiętam pierwszy mikrofon, szum jak deszcz, pierwszy sub jak sen, pierwszy hejt jak cios w klatkę. Potem przyszedł czas, że to miejsce stało się domem, a ja w nim rosłam z każdym nowym komentarzem. Byli ludzie, co wierzyli, że coś zmienię w sobie, i tacy, co tylko czekali, aż się potknę znowu. Ale każdy z nich był częścią tej drogi, bo bez nich ten beat nie miałby żadnej duszy, że rozgaszę światło, odkładam statyw. To mój ostatni upload, mój ostatni sen. Ostatni raz klikam dodaj i gaszę ten dźwięk. Zostawiłam tu serce, zostawiłam głos. Zanim zniknę w ciszy, dziękuję wam, że ktoś był obok. Niech zostanie echo po tych wszystkich dniach, po tych śmiechach, łzach i chwilach bez planu. To mój ostatni upload, mój mały świat, ale może kiedyś wrócę, gdy znowu znajdę sens w ekranie. Podnieś głowę, spójrz przed siebie.